Cześć, zapraszam na kolejny odcinek, w którym udało mi się odwiedzić kolejną giełdę z grami. Jakie gry tam mogliśmy spotkać, co udało mi się kupić. Zapraszam.
Brodaty_Gracz. Zapraszam do mojego świata gier.
Konsole w końcu?
Nie no kurde, nie znalazłem jej właśnie.
O, tu mamy kartridże. Mission Impossible. Tajemnicza gra, bez etykietki.
Myślałem, to pornusy sprzedałem, a to, a to gry jakieś.
Power Rangers. Znowu tajemnicza gra. Takie klasyki to trzeba, to trzeba pokazać wszystkie. Tu mamy Nintendo D S A. <clears throat> Na Wii parę tytułów. Cen nie ma też na wierzchu, ale jak coś to będziemy pytać. Tu mamy coś na P S P. Tu jeszcze na,
To ja bym wziął te dwa kable.
na Wii. Mamy P S jeden.
P S dwa. Gry pecetowe.
Pamięci, czy jakieś kiepskie, to też nie
Dobra, super, dzięki. Dzięki wielkie. Miłego, cześć.
Miłego.
Ja mam do was biznes mówię. Ja bym wymienił tego Wiedźmina na God of War'a, bo to bez dodatków najlepszego mówię.
Fajny żółwie ninja.
Daję.
Tak?
Tak, to jest to. No i super, dzięki.
Tu mamy Xboxa trzysta sześćdziesiąt.
Na jakim poziomie trudności gry
Medal of Honor.
Nie, bo mówię, że to jest tym morem to działa.
No. To na pewno no chyba
Ale chyba sto sześć mniejszy niż
cztery Tak?
Tu coś na Sylwestra.
No nie wiem, w sensie ja też próbowałem, to nie było. Ale ja też nie grałem w takiej grze, nie?
Dyszkę może chociaż miałem?
O, nie mam raz.
Raz? No to chyba po prostu bardziej świadomy. Bo jak ja... Ja mówiłem całkiem kiedyś próbowałem, próbowałem bardzo często. No bo ja pierdzielę do tego to było dzieło. No i czy ostatni raz jak grałem w coś tego typu, to było jeszcze piąte
Nie wiem, walka z Wiedźminem jest fajna zrobiona. W porównaniu na przykład
Ale jest też skomplikowana. W sensie dużo rzeczy.
Naraz.
No tak, ale jeszcze te stare całe jakby to jest dla mnie trochę wyżej niż jak grałem na przykład w Władcy Pierścieni Powrót Króla i tam miałeś atak, unik, ciężki atak i ewentualnie combo jakieś po drodze. Gdzie z tego combo no to trzeba było pamiętać ze trzy rzeczy. No jeszcze atak zasięgowy.
Na początku faktycznie trzeba sporo korzystać, ale jak już odblokujesz to, że uniki ci całe życie, znaczy sto procent odbijają obrażenia twoje, nie odbijają, tylko absorbują, no to wystarczy robić uniki i atakować od pleców.
Okej.
Ewentualnie znaki.
Ja się nie też aż do takich dynamicznych gier to ścigam.
A jeszcze sobie odblokowałem wczoraj taki młynek, po prostu przytrzymuję.
Mhm.
Ten i on atakuje. Ja tych wszystkich ziutków na niższych poziomach się masakruje wtedy.
To ja pamiętam właśnie też w tym w tych Władcach Pierścieni też był taki wypieprzony, jak się w Enlarged grało, to dało się zrobić tak, że też takie pole wokół ciebie wszystkich zabijał, tylko zużywał aż dziesięć strzałów tych zasięgowych, one były potrzebne często.
No to to po prostu zużywa jakby spele.
A max było dziesięć trzydzieści. No tak.
To wytrzymałość, po prostu wiesz, wchodzisz pomiędzy czterech graczy, zaczynasz się kręcić i wszystkim odcinasz głowy.
No tak.
Chyba że już faktycznie już mocno wysoko przeciwników.
Mówię, no ja się zraziłem do tego typu gier w ogóle, jak, jak grałem w Heroes of Fantasy, to była dla mnie zbyt długa. No ale to może dlatego, że trzydzieści godzin fabuły
Nie całkiem prawie nic.
i się kręciłem w koło i załamałem się najbardziej, jak miałem, wiesz, trzydzieści cztery godziny chyba zrobione, a na jakimś takim gameplayu, wiesz, pełnym, od początku do końca, to godziny gdzieś tam w drugiej godzinie, <laughs> na tym etapie co ja to już stwierdziłem, że to jest tylko dla mnie po prostu.
No.
Także...
To ja też tam podejdę.
Ale tych Władców Pierścieni to ja bym wziął któregoś jakiś czas Desperado. I z Heavy Roll, jeśli o tym. Całość fabularnie jakby przejść raz to a akurat fajne jest się ustawiać na, na zielonym ekranie, tylko
No, tu mamy ceny.
nie można uciekać za daleko od siebie. Ja też jeszcze
Jest Sonic, niestety włoska okładka.
trzecią erę to był typowy, wiesz, typowy typowo turowe, tak, Final Fantasy.
Bayonetta,
Jakiś raz faktycznie przeszedłem całą grę, była cholernie długa. To później mi się nie chciało zaczynać od nowa i karta pamięci później nie wystarczyła nie?
Pokemony,
Od początku jak miał to grać, to masakrycznie dużo tam dużo karty postaci. Dużo odblokowania innych to
Arkanoid niestety U S K, Żółwie Ninja niestety w kodzie. Tu mamy P S pięć. O, Armored Core. Czemu ja tego wcześniej nie widziałem? sto dziesięć.
tego
Mamy Kingdom Come.
już od dłuższego czasu nie grałem.
O. Tytułu nie znam.
Nie będzie.
Tu mam jeszcze Little Nightmares dwójeczkę. Czwórkę chciałeś.
czterdzieści godzin, bo to do tego,
Proszę. Code Vein.
Nie będę miał czasu na takie gry, to może bym grał. Ale że nie mam czasu, to nie. Ja właśnie brakuje czasu, żeby to zająć się tak teraz, bo po prostu grudnia dopiero przeczytałem dwa artykuły. Ale, ale tak. Idzie to średnio. I od powrotu z tego, z tej Teneryfy to już faktycznie chcę do tego siąść tak na poważnie i się zająć tym, że faktycznie chociaż raz w tygodniu do tego przysiąść na te pięć godzin, bo inaczej to nie będzie sensu, a nie chciałbym przerwać, w sensie jak już zacząłem, no to już w sensie na razie tego nie zrobiłem, ale wolałbym to zrobić. Żeby bo nie chcę mi się pracować. Nie chcę mi się pracować. Nie wiem, czy
Ciut mniejsze niż w porównaniu do poprzedniej giełdy, ale wydaje mi się, że te gry nie były aż w takich złych stanach i cenowo też nie było jakiejś tragedii. Były niektóre gry w zawyżonych cenach, a już pokazuję Wam, co udało mi się dorwać. Dorwałem na PlayStation jeden grę Soviet Strike. Jest to gra, w której sterujemy helikopterem i tutaj niszczymy różnego rodzaju bazy. Oczywiście w bardzo fajnym stanie. Gra jest w, oczywiście w grafice trzy D. Bardzo fajny stan. Jest normalnie manual i to niepozaginany, elegancko. Płytka też jest w bardzo ładnym stanie. W angielskim języku wszystko całe, jedynie tylko tutaj róg jest delikatnie nadkruszony, ale tyle to mi nie przeszkadza, to można wybaczyć. Także to mi się udało dorwać. I na PlayStation pięć udało mi się dorwać grę studia Mutant Year Zero, Miasma Chronicles. Czy jak, jeśli źle przeczytałem, to sorry. Jest to taki taktyczny R P G z elementami skradanki i tutaj też się miło zaskoczyłem. Zaraz Wam pokażę, bo tutaj jest kod. Ja nie wiem, czy on jest wykorzystany, pewnie tak, ale tutaj Wam nie pokażę, bo gra normalnie zawiera taki mały artbook. Tu Wam wszystko zaraz pokażę do kamery. Ja już właśnie jakiś czas temu na tą grę polowałem i tutaj ją znalazłem w sumie w, uważam, dobrej cenie. Może i mógłbym, gdzieś na internecie jest może jakaś taka malutka, delikatna ryska, ale nie ma tragedii, będzie działać. Wszystko też jest w bardzo ładnym stanie, niezniszczone. Także za te dwie, za te dwie gry wyszło mnie stówkę. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych grach.
Czy, prze-, czy przepłaciłem, czy ceny ok, waszym zdaniem. Z mojej strony to tyle. Dzięki za chwilę uwagi. Zostawcie jakąś łapkę po sobie. Komentarze są dla Was. Subskrypcje, jeśli jeszcze tego nie robisz, a jesteś pierwszy raz na kanale. Z mojej strony tyle. Dzięki. Cześć.